So the first question, what happened in the first half?
Co się stało z wami w pierwszej połowie?
Because you all looked like on some hangover, I don't know, but you all played pretty, pretty bad.
Wyglądaliście, jakbyście grali na kacu. Graliście wszyscy bardzo słabo.
<laughs> For me, the whole game was just a shit game.
Dla mnie cały ten mecz był beznadziejny.
As you told in the beginning, is for me, I had a good feeling the first 5 minutes.
Po pierwszych 5 minutach miałem dobre przeczucie, ale po naszym błędzie i po stracie bramki wszystko się posypało.
We come good out, and after they scored the first goal, after a mistake,
Kiedy przegrywasz po 20 minutach 0-3, to absolutnie nie jest dobry wynik.
everything was like a car crash. If something is falling, everything is falling. And
Have you ever witnessed such a situation with the fans
Czy byłeś kiedykolwiek świadkiem takiego zachowania kibiców jak dzisiaj po meczu?
after the match before?
for me, I think it's normal if the team doesn't
Jeśli drużyna nie wygrywa od kilku spotkań, to według mnie normalne, że kibice są na to wściekli.
win some couple of games, of course the fans are angry about it, and we players are also angry about it, that we lose the games, and of course we want to win, and we try to do everything for the win.
My też jesteśmy wściekli, przegrywamy, a oczywiście chcemy wygrywać i staramy się robić wszystko, by zwyciężać. To frustrujące dla nas i dla kibiców.
But what was the attitude in the dressing room after such game?
Jakie były nastroje w szatni po tym meczu?
Do you see that players are motivated, or rather they are down and the heads are down and they don't have a motivation?
Czy w drużynie widać motywację, czy są spuszczone głowy?
So.
I think everybody in the team, they want to turn this situation around.
Uważam, że wszyscy w drużynie chcemy odkręcić to, co się dzieje.
We want to win, we want to fight until the end, and we know we can do it.
Chcemy wygrywać.
And we have a lot of strong players in the changing room, so I'm sure we're going to change this.
Mamy w zespole dużo dobrych piłkarzy. Będziemy walczyć do końca i jestem pewny, że odmienimy naszą grę.
What was the thing that Termalica has done?
Czy Bruk-Bet was czymś zaskoczył?
For me, Termalica, they play very simple, long ball for a striker and one run, and it's very simple, and we have to read it in the game, but yeah, that was more difficult than so.
Nie. Według mnie grali bardzo prostą piłkę. Stosowali dalekie podania do napastnika. Powinniśmy umieć na to zareagować w trakcie gry, ale nie było to łatwe.
And
Bruk-Bet wykorzystał swoje szanse, szybko doprowadził do wyniku 3-0.
yeah, of course, they score on the chances today, and
Nie powinniśmy do tego dopuścić.
20 minutes it was 3-0, and that was shit.
But were you surprised of the tactical approach of the Termalica, or you were ready for this?
Byliście przygotowani na taką grę Bruk-Betu, bo wyglądaliście na zaskoczonych.
Because it seemed like they surprised you a bit.
No, we was ready for it. We have seen video, we have analyzed Termalica, and
Byliśmy przygotowani. Przed meczem analizowaliśmy na wideo ich grę.
I don't know, as you said, it maybe looks like we are surprised, but it's very simple what they are doing, and some of the goals was also easy goals for them.
Ich akcje i gole nie były jakieś skomplikowane. Niestety popełniliśmy głupie błędy, których nie możemy powtórzyć.
It's just some stupid mistakes from us, and we have to change it.
Nie wiem do końca, co mam powiedzieć. Kiedy przegrywasz po 30 minutach 0-3, to nie jest dobra wiadomość dla drużyny.
And today they scored the goals, and yeah.
And the last, so how would you encourage people to come on the stadium for such games?
Jak chciałbyś zachęcić kibiców, by przychodzili na mecze, skoro na własnym stadionie jeszcze w tym roku nie wygraliście?
You didn't win in Wrocław for a long time, and people, I think they aren't so likely to come on Wrocław Stadium anymore, but we need the support. How would you
I know how we can change that that's 3 points on Sunday or Saturday or Monday or when we play, I don't know.
Jest tylko jedna możliwość. Musimy wygrać w sobotę. Jak zdobędziemy 3 punkty, nasi fani ponownie przyjdą nas wspierać.
It's only 3 points in the next game, and then the fans will come back.
Mam nadzieję, że kibice będą nas dopingować do końca, do ostatniego meczu w Ekstraklasie.
And for me, I really hope they will support until the end.